Goro. Nie mogłam przejść tego momentu. Muszę poradnik poczytać zaraz.
I did not expect to fight in this tournament, but eventually, even the Shaolin produce a warrior worthy of the Shokan.
Obczaję. Gaj. Ma cztery ręce, to jest nie fair. Jaki kucyk. Stylowy kucyk.
I know who you are. I am ready for you.
I will give you a warrior's death.
I'm ready for you.
Round one.
I teraz uwaga. Ta, round. Zagranie taktyczne. Muszę przeczytać ten moment. Może coś y, ciekawego wyczytam w podpowiedzi w poradniku. Będziemy się uczyć, jak przejść Goro. Story mode. Gdzie jest ten Goro? So, Serax Liu Kang. Goro, to najcięższe do tej pory starcie. Musisz jak najmniej czasu stać na ziemi. Dużo skacz. To akurat pasuje do obecnej postaci. Nigdy nie atakuj go zbyt długo. Dwa, trzy ciosy i odskakuj. Rzuty nie zadziałają, więc nie marnuj na nie czasu. Co ciekawe, dobrze działają na niego uppercuty. Ostatnie starcie. To Shang... A nie, to już. To ja muszę dużo, dużo skakać i dwa, trzy ciosy i odskakiwać. What the hell? Rzuty też nie działają. Uppercut. Du, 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 du. I'm getting timber. Da, na, na, da, di, di, na. Di, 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 di. Dobra. A śmiechowo. Jej, brunecie H D. Dobra. Yo. Yo, yo. Okej.
Fight!
Czy muszę dużo skakać? Fuck it. No akurat ja spadam jak on... Shit. To nie będzie łatwe, powiem wam. Szybko! Dwa uderzenia i odskakuję! Ale odskoczyłam. I odskakuję. I odskakuję. Ła! I odrzuca na mnie różne rzeczy. Shit. Ale to będzie, kurde, trudne w... Uj. Jak to mówi Eliza z Warsaw Shore. Kocham cię w chuj.
Goro wins.
Kurde.
Round two. Fight!
To będzie najgorzej. No jeszcze on... No, X-raya mam. Ale go nie użyję. I miałam odskoczyć. Najgorzej, że on rzuca we mnie ciągle. To jeszcze dodatkowo. Nie ma X-raya, baby. Rzuca we mnie truciznami. Muszę dużo skakać. Odskakuj, odskakuj.
No nie. Goro wins. Podejrzewam, że z dziesięć takich prób będzie. Zanim... Ja nie wiem, czy ja to przejdę w ogóle. Nie ma skakania. <gasps> Jak mnie złapał. O nie! Nie! To było straszne! Co teraz wymyśli? O kurde. W złym momencie skoczyłam. Dobrze, dobrze. Technika jest dobra, słuchajcie, patrzcie. Kurde. O kurczę. Miałem X-raya. Nie ma! Technika jest dobra, powiem wam. Udaje mi się odskakiwać. Uderzyć i odskakiwać. To jest najważniejsze. Wow, to było dobre. Odskakuj! <laughs> Masakra! Zanim ja to przejdę, słuchajcie, to, to nie wiem, ile czasu minie. Na ten cios było dużo życia zabiera, nie? Breaker! Nie! Zmiażdżył mi czaszkę. Wow, jeps. Pozbawił zębów.
Cześć.
Cześć, kotku.
Wiem, wyglądam jak duch, co?
Szymek wygląda jak duch, bo ma zieloną koszulkę.
Ale biało tutaj jest niestety.
O nie, złapał mnie, po mnie. Szymek, mama cię woła. Shit. O nie, co ja robię? No! No, don't do this.
Round one. Fight!
Już mam Orc Must Die, Maksiu. A co ty chcesz oddać? Nie wiem, czy dobrze przeczytałam. A były zakłócenia jakieś, jak on się pojawił, nie? Z ekranem. Kombo, kombo, kombo. Woohoo! <laughs> Shit. Masakra jest z tym kolesiem. Zmyłki mu robię, przeskakuję tu i tam.
Kurde, kurde. A, X-raya miałam. Jest! Może to przejdę w końcu, co? A może nie? Nie. Koniec. Ale będę rage'ować za dziesiątym razem. Jak mi się nie uda. Jeszcze na razie jest luzik. Luzik na planie. Luzik na planie? The fuck? No nie. Ah. I z drugiej strony. <laughs> Auć. Też mam metodę na to moje skakanie. <gasps> Koniec. Słychać mocno jak ten? Ale wpada. Let's go! I must win! Finally! Ah! No! Woohoo, woohoo, woohoo! Woohoo! O kurde, w złym momencie skoczyłam. Muszę dużo skakać. Oh shit. To jest po prostu niemożliwe. Jej, wyminęłam to. To było super. Tego nie wyminęłam. Postanowiłam sobie, że to przejdę. Kurde, weźcie. Fight, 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 fight. Miał X-raya, X-raya. Skacz wtedy, kiedy trzeba. Ło, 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 ło. Nie! Nie udało mu się X-ray. To było super. Nie zdążyłam podskoczyć. Nie zdążyłam odskoczyć. Shit.
No, kiedyś muszę to przejść.
Round one.
Good evening. Hello in here. Wop, wop. Come on. Come on. U. Będę sobie skakać. Woohoo. Takie zmy- zmyłki mu będę robić. On będzie za mną chodził. O, wyminęłam to. O, kończy się mapa. Niedobrze. Podejdę teraz, uderzę go. I dalej będę do tyłu odskakiwać. Patrzcie, to jest moja metoda. O, ściana. To teraz go muszę uderzyć. Dobrze. Dalej do tyłu. Ktoś tam biegł. Ktoś tam był. Pomóż mi. Chodź tu. Kurtyna. X-ray, X-ray. Yeah. Teraz jest szansa, bo użyłam X-raya. Teraz się musi udać. Nie! Teraz odskakuj. Nie, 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 nie. Tyle pracy na marne. Jesus. Tak, nie wyminęłam tego. Dobra, po mnie. Albo jeszcze nie. Jak strzeli tą kulką, to będzie po mnie. O, fuck. Widzicie?
Round
Ale była duża szansa, bo użyłam X-raya i miałam, już mam dobrą metodę, że tak sobie skaczę. Dobra, nieważne. O, nie udało mu się X-ray. <laughs> Haha, fail. Tam jaki potwór do mnie łapę wyciągał. Skacz do tyłu, skacz do tyłu, nie, nie, nie. Nope. Nope. Uh. O, on coś się zamyślił. Fajnie, uciekam, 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 uciekam. I do niego. Ale przestał dużo skakać. Przez to, że ja dużo skaczę. No i patrzcie, ja teraz z nim zwyciężę, ale kolejnej walki nie wygram z nim pewnie. Fuck, albo i tej jeszcze. Kto wygra, kto wygra? Come on! Jest! Chociaż jedną rundę udało mi się. Jest szansa, widzicie? Mam dobrą technikę. Dobra. X-raya miałam. No i po nim. Coś mi dzwoni? Czy mi się wydaje? Nie, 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 nie. Jestem w złej tutaj pozycji. On mnie przyparł do muru. Tak naprawdę. Nie wyszedł mu X-ray. Pięknie!
On się jakoś dużo zastanawia, zauważyliście to? I przestał tak skakać. Dawaj, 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 bij go, bij go. Nie! Fuck.
Liu Kang wins.
Jest!
It seems the Shaolin training is greater.
Najlepiej! Mówiłam, że to przejdę! Jak ja się upiorę, upiorę, uprę, upiorę. <laughs> Jak ja się upiorę, to jestem taka czysta. G G. No, G G. Ah, super uczucie. <laughs>